Witam w normalnym filmie. To jest taki budynek, tu jest budynek kolejny, co to będę jeszcze robił. Możliwie niedługo będę grał na serwerze, tam u siebie też będę grał, kiedy film, może jutro będzie, zobaczymy. Tu jest taki budynek ze sklepikiem, miał być zrobiony. Tutaj jest farma kaktusów, tam dzisiaj też u tego Piotrka wybuduję. Nie wiem, gdzie to jeszcze będzie zrobione, jeszcze nie wiem. Gdzieś to na pewno zrobię. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Co tam jeszcze będzie budowane, nie wiem. Może jako skocznia, zobaczymy. To jest ogródek z trzciną. Tutaj to trzeba zatkać, to się zrobi w sobotę czy w niedzielę, nie wiem. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Tu jest farma kaktusów. Dziękuję serdecznie. W końcowym filmie dziękuję serdecznie.